Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami w nowym vlogu, tak na szybko. Ja już się dzisiaj ogarnęłam, a dzisiaj jest niesamowity dzień, bo dzisiaj odbieramy klucze do naszego mieszkania. Właśnie się zbieramy na spotkanie. Myślę, że w tym vlogu pokażę Wam też, jak mieszkanie wygląda. Zabieramy też trochę rzeczy, więc mój narzeczony potem ma jakieś tam załatwienia, a ja zostanę w mieszkanku, posprzątam sobie, jakoś tak poogarniam, także myślę, że to wszystko będzie w tym vlogu. Jestem mega podekscytowana. Bardzo się cieszę, także super, mam nadzieję, że wy cieszycie się razem ze mną. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i co? Zapraszam do oglądania. Okej, mamy już klucze, mamy też szampana. Jesteśmy zadowoleni, także tak, potem Wam pokażę mieszkanko. Myślę, że podjedziemy jeszcze do jakiegoś sklepu, musimy jeszcze chyba do agencji jechać, no ale ogólnie jesteśmy mega zadowoleni. Oh my god, ale wygląda, ma pełno włosów, bo jest wiatr, zepsuła się pogoda, ale jeszcze zaliczyliśmy szybkie zakupy, oh my god, jeszcze zaliczyliśmy szybkie zakupy w Asdzie, kupiliśmy kosz na śmieci, kupiliśmy czajnik, mamy tutaj jakieś niezdrowe jedzonko, białe pieczywo, kurczaka, frytki, no ale wiecie jak to jest. Z tyłu mamy dużo zakupów, jakąś wodę, czajnik, także wszystko Wam pokażę, jak już będziemy w mieszkanku. Niestety pogoda się zepsuła, no ale trudno. Będę wracać do domu autobusem, muszę jeszcze zahaczyć o Primark, kupić wieszaki na ubrania, także tak. Okej, stało się. Trochę jest ciemno, ale mam nadzieję, że widzicie. Chcę Wam powiedzieć, że już jesteśmy w nowym mieszkanku. Jeszcze dzisiaj tutaj nie śpimy, ale stwierdziłam, że chcę sobie tutaj ogarnąć, umyć wszystkie szafki w kuchni, umyć łazienkę. Póki wiecie, wszystko jest jeszcze takie w miarę puste. Przywieźliśmy trochę rzeczy, więc zaraz Wam wszystko pokażę, rozpakuję. Chciałabym nagrać haul z Ikea, póki mam wszystko w jednym miejscu, więc zaraz się też za to zabiorę.
No i co? Jestem mega podekscytowana. Właśnie wrzuciłam Wam też film o tym, że się przeprowadzamy i zdjęcie na Instagram, także Wy już wiecie i już ten film czekał od kilku dni, ale chciałam go dopiero jak już tak wszystko na spokojnie będziemy mieć ogarnięte. Mam tutaj super miejscówkę do nagrywania i do zdjęć, <laughs> także też się cieszę z tego. Wiadomo, że to jest jakaś taka mała pierdółka, ale spoko, że jest. Jakby nie było, to by się nic nie stało, wiadomo, ale że jest, to jest fajnie. Dobra, myślę, że nagram Wam apartment tour. Ja uwielbiam oglądać te filmy. Mam nadzieję, że Wy też, że Wam też się spodoba. Także tak, pokażę Wam nasze mieszkanko. Jest na razie ono puste, dopiero przywieźliśmy jakieś kilka rzeczy, ale tak, pokażę Wam, jak ono wygląda. No dobra, wchodzimy do mieszkania. Tam mamy tylko klatkę schodową. Tu są nasze drzwi. I tak, tutaj mamy właśnie takie duże lustro, stoją moje buty. Tu mamy grzejnik, półeczkę, <laughs> mam tutaj kulę z lasza. I tak, tutaj mamy taki cupboard, to jest taki schowek. Ojejku, i w tym schowku na razie jest dosłownie nic. No ale spoko. Mamy właśnie dużo miejsca do przechowywania, więc fajnie. Tu mamy drugi cupboard, tu jest ten na wodę, boiler na wodę, ale tutaj mamy półki, więc fajnie. I tak, tutaj wchodzimy do naszej sypialni. Zobaczcie ten widok. Jest przepiękny, po prostu jestem zachwycona tym widokiem. Po prostu jak otworzę okno, to się czuję jak w lesie. Fajnie, że parapet jest niski, więc mogę sobie tutaj usiąść, otworzyć okno i czuję się, jakbym była w lesie. Myślę, że na poranną kawkę czy na poczytanie książki jest to idealna miejscówka. Tutaj mamy właśnie niewielką sypialnię i szafę. Naprawdę super, że jest szafa. Mamy tutaj przeszklone, to znaczy się lustro. I tutaj z tej strony mamy półki. Także mamy naprawdę, naprawdę dużo miejsca do przechowywania. Idziemy teraz z sypialni do salonu. Tutaj mam jakieś rzeczy z Ikea, zaraz Wam nagram haul. Tu przywieźliśmy jakieś takie pierdółki i tak dalej, ale mamy tutaj salon i tutaj mamy widok na las. To znaczy tam jest droga za tymi krzakami. Nie wiem, czy możecie, o tam jest droga, ale poza tym nic nie ma, tylko las. Także super. Tutaj mam obrazek, który na razie tutaj postawiłam. On pewnie tu nie będzie stał, ale jak kojarzycie z vlogów, miałam na ścianie takie liście palmowe, jakiś napis i taki obrazek, ale one już były zniszczone, trochę wyblaknięte, więc sama narysowałam ten. Mi się mega podoba. Także mamy tutaj kolejne duże okno z przepięknym widokiem. Tutaj mamy salon, nasze jakieś zakupy i tu mamy kuchnię. Kuchnia też jest super, właśnie mega jest to, że jest okno w kuchni.
Mam tutaj lodówkę, pralkę, kuchenkę, tu już jakieś nasze pierdółki, tu mam rzeczy do kuchni, które muszę zaraz rozpakować, także kuchnia mi się też mega podoba. Jest dużo szafek, dużo miejsca do przechowywania, także rewelacja. No i co? I tak wygląda nasze mieszkanie. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten vlog, że Wam tyle rzeczy pokazuję, bo jestem mega podekscytowana. Ja uwielbiam przeprowadzkowe, remontowe, domowe rzeczy, sprawy takie wokół tego tematu. Także mam nadzieję, że uda mi się to wszystko Wam dobrze pokazać. Dobra kochani, ja idę nagrać haul z Ikea, póki jeszcze jest w miarę jasno i zabieram się za sprzątanie, także też Wam nagram, myślę, taki film. Nie wiem, czy to będzie osobno, czy w tym vlogu. Właśnie taki clean with me. Także tak, dobra, widzimy się później. Okej, haul nagrany. Tutaj mam bałagan, tam mam jeszcze więcej bałaganu, także zabieram się za sprzątanie. I nagram Wam też Clean With Me. Jeszcze nie wiem, jak tutaj współpracuje ze mną światło. Ten film z Ikea chyba nie wyszedł w najlepszej jakości, no ale trudno, już nie będę nagrywać drugi raz, bo nie ma to totalnie czasu. Zabieram się za sprzątanie, a wy chodźcie razem ze mną. Pokażę Wam to w oddzielnym filmie. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jestem mega podekscytowana. Wrzuciłam Wam przed chwilą też film, vlog, w którym mówię Wam o przeprowadzce. Także tak, jestem podekscytowana samym faktem i tym, jak też ten film odbierzecie. Dobra, już nie gadam, bo nie mam totalnie czasu, a muszę jeszcze dzisiaj skoczyć do Primara, więc jestem trochę ograniczona czasowo. Lecę sprzątać. A co to jest? To będzie pierwsza kawa w nowym mieszkanku. A tu ogólnie leżą moje spodenki i wszystko, wszystko. Nagrywałam Wam właśnie haul, także tak. Kawa!
Muszę wam powiedzieć, że mega dziwnie się czuję. Mam kubek swój, ale naprawdę czuję się, jakbym przyjechała na jakieś wakacje, do jakiegoś apartment, Airbnb albo coś takiego, jakbyśmy byli w Barcelonie. Naprawdę <laughs> dziwnie się czuję. Jeszcze się muszę przyzwyczaić, że to jest nasze mieszkanko i tak. Dobra, bo ja już mnie tu zaraz jeszcze nic nie zrobiłam, a już spędzam długo czasu. Kawa jest, także zabieram się za sprzątanie. Jeśli by się ktoś zastanawiał, czy ta obieraczka z Ikei jest to ostra, to tak, jest bardzo ostra i tak można nią się bardzo przeciąć. Pozdrawiam! Okej, ja już sobie tutaj ogarnęłam w kuchni, jest czyściutko, wszystko sobie rozpakowałam w kuchni i co? Łazienkę miałam też ogarnąć, ale już po prostu chciałabym być przed 18 w mieście, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo nie wiem, czy teraz mam jakiś autobus, nie wiem, bo jestem tutaj pierwszy raz, także muszę sobie zaraz to obczaić. Patrzcie, jak sobie rozcięłam palucha, po prostu tragedia. Otwierałam obieraczkę do warzyw, do ziemniaków i tak dalej i się zastanowiłam w tym samym czasie, i zawsze tak mam, że jak się rozpakowuję coś i się zastanawiam, czy coś jest ostre, to w tym czasie się przetnę, także po prostu masakra. No dość głęboko powiem wam, że się rozcięłam, także jak zazwyczaj nie pracuję w rękawiczkach, to znaczy się nie pracuję, no nie zmywam naczyń, nie sprzątam, to musiałam, bo no nie mam żadnego plastra, nic, ale nie chciałam też na przykład papierem sobie to zaptykać, żeby mi się tam nic nie dostało. No ale dobra, mniejsza z tym. Sytuacja opanowana. Tak jak mówię, zbieram się. I co? Nie wiem, czy mi się uda do tego primara, bo jak nie zdążę przed 18, to mi się nie uda. No ale dobra, trudno. Co chciałam powiedzieć? Lecę na autobus. Jeszcze siku i lecę.
Okej, mam wszystko. Zostaję w trampkach, wzięłam sobie na przebranie i dobrze, bo pada deszcz. Tutaj mam <laughs> jeszcze wszystkie śmieci, kartony z lasza i tak dalej. No ale już tego nie mam gdzie teraz zabrać. Lecę na autobus, w sumie trochę na spontana, bo nie wiem <laughs> po prostu. Także zobaczymy. Mega brudne lustro, także koniecznie trzeba to się tym zająć. Dobra, nie gadam. Widzimy się później.
Po prostu nie mogę zliczyć, ile w ostatnim czasie przestraszyło mnie wiewiórek. Uff, po prostu kiedyś zawału przez nie dostanę. No, a poza tym to nie mam pojęcia, gdzie jestem, gdzie mam iść i w ogóle <laughs> co się dzieje. Nie ogarniam. Czy tutaj jest jakiś przystanek? O, masakra.
<laughs> Okej, dotarłam na przystanek. Mam nadzieję, że prawidłowy. Podobno tak. Także tak, połowa sukcesu za mną. <laughs> Po prostu ten palec mnie tak boli, że tragedia. No ale nic. Do Primarka nie zdążę. Trudno. Next time. Tak jakoś nie mogę uwierzyć dalej, że mamy to mieszkanie i że właśnie z niego wracam, że sprzątałam w swojej kuchni i to po prostu nie dociera to do mnie jeszcze. I myślę, że jeszcze przez jakiś czas na pewno nie dotrze. Dobra, bo mi zaraz bateria padnie. Odezwę się później. Zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że jakoś trafię do domu, łóżka. No.
Okej, udało mi się kupić plastry, <laughs> także mój kciuk uratowany. Kupiłam jeszcze takie koszyczki w funciaku. Mam tutaj kawę z Costy i cinnamon bun, bo jestem mega, mega głodna.